Dzień dobry Państwu. Tak jak już zostałem przedstawiony, dzisiaj przedstawię Wam systemy retencyjne, które bazują na dwóch technologiach. Miałem być tutaj z moim kolegą, prelegentem też Markiem Mateą, z powodów zdrowotnych nie jest obecny, natomiast przekażę też jego osiągnięcia w ostatnich 15 latach. Pracuję w firmie Amiblu od 15 lat i działamy wspólnie od 3 lat. Firma Amiblu, jeszcze wrócę, firma Amiblu powstała z połączenia dwóch spółek, firmy Hobas i firmy Amiantit, ale o tym za chwilę. Czy anomalia pogodowe grożą lokalnej społeczności? Na to pytanie nie trzeba sobie odpowiadać. Corocznie spotykamy wiele wiosek, miasteczek podtopionych. Ja wczoraj miałem okazję nawałnicy pod Pszczyną, taka przyszła nawałnica, natomiast mieszkam w terenie jakby rolniczym na wiosce, więc ta woda wsiąkła do ziemi. Natomiast w mieście taka nawałnica powoduje przypadek podtopień. Tak jak tutaj kolejne zdjęcie, wielokrotnie systemy retencyjne zaprojektowane wiele lat temu nie przewidywały takich anomalii pogodowych jak obecnie. Ocieplenie klimatu, nawalne deszcze pokazują, jak wygląda miasto, gdy jest nieprzygotowane. Podtopienia. Natomiast czy warto inwestować w zrównoważony rozwój? Woda w środku, a wokół piękno, użyteczność i trwałość. Było na poprzednim slajdzie Nowy Wełnowiec, piękna aranżacja, jak można zagospodarować wodę w nowym mieście. Natomiast my mamy miasta, które są istniejące, więc musimy sobie poradzić, jak sobie poradzić z tymi anomaliami na istniejącym terenie. I o tym też Wam opowiem za chwilę. Czyli jak zabezpieczyć środowisko przy jednoczesnej ochronie środowiska naturalnego. Pierwotnie, kiedyś, może nie pierwotnie, kilkadziesiąt lat temu, nawet wcześniej, budowano tak zwane tereny zalewowe. Naturalna skarpa była elementem, gdzie ograniczała rozlewanie się takiej wody deszczowej. Obecnie budujemy w takich miejscach poldery, czyli chronimy nasze wioski, nasze miasteczka obwałowaniami. Poldery, jeśli mają niższy poziom, musimy przepompowywać tą wodę deszczową. Jest to bardzo kosztowne, ale też to stosuje się głównie w krajach, w Holandii, w Danii. Tamte tereny są w ten sposób chronione, gdzie morze jest powyżej czasami, a mamy depresyjne tereny. Przykładem naszej retencji tutaj na Śląsku to taki duży zbiornik przeciwpowodziowy, który gromadzi 185 milionów metrów sześciennych wody.
Wiele lat trwała jego budowa. Pamiętam początek lat 90. był pomysł, dopiero Bank Światowy dał nam środki i zrobiliśmy zbiornik, który zatrzymał pierwszą falę powodziową. Tu jest rok temu był test tego zbiornika, a wcześniej w 2007 roku ileś miast po drodze było zatopionych. Zbiorniki retencyjne otwarte jako poldery. Tak to powinno być w przyszłości. No musimy kupę lat popracować nad tym, żeby zabezpieczyć nasze zurbanizowane środowisko. Ten zbiornik, który jest w Raciborzu, w przyszłości ma zmienić jego funkcja, ma być zmieniona z uwagi na to, żeby bardziej wykorzystać jego funkcję. Będzie tak zwanym zbiornikiem mokrym. Pozwoli to zwiększyć jego zdolność, jeśli chodzi o rekreację, jeśli chodzi o żeglugę na Odrze, uśrednić odpływy w rzece. No i tak jak mówię, będzie też chronił przed suszą. Jednak takie zbiorniki duże, które będziemy budować, mają plusy i minusy. Co się dzieje na dużym zbiorniku? Następuje odparowanie, duże odparowanie wody. Jeśli jest odparowanie wody, to też następują jakby duże anomalie pogodowe, czyli powodzie. A co należy zrobić, żeby takiego czegoś uniknąć? Myślę, że taki układ, który tutaj Państwo macie na slajdzie, duży, mały obieg, stosować naturę, czyli jak najmniejsze obiegi, zamknięte małe obiegi, które spowodują, że nie będzie takich dużych odparowań, nie będzie anomalii. I przykładem takiej retencji tutaj też w poprzednim referacie, Nowy Wełnowiec, ogrody, kwietne łąki. Mamy małą retencję, mamy wilgoć w glebie i dodatkowo filtrujemy wody opadowe. Jeden ze sposobów w nowych aglomeracjach, które budujemy, zielone dachy i te łąki kwietne. Retencja kanałowa w terenach rolniczych. Brakuje nam wody w Polsce. Jesteśmy naprawdę pustynią, jeśli chodzi o wodę. Czyli stosując jazy piętrzące lub upuszczające wodę, gdy następują deszcze, regulacja tych właśnie kanałów nawadniających, rowów odwadniających. Trochę to leży. Mam nadzieję, że Instytucja Wody Polskie będzie inwestowała w tą strukturę nawadniania i osuszania zarazem. W dwóch kierunkach to może działać. A w małych miejscowościach, na naszych podwórkach, co należy robić? Retencjonować. Taką małą retencję. Przykładem mamy powierzchnię szczelną, dach, wybrukowany podjazd. Zmagazynujmy tą wodę, a później wykorzystajmy do nawadniania. Po co z sieci brać wodę, jak możemy wykorzystać swoją wodę, która będzie w naturalnym obiegu. A o naszej firmie. Co myśmy zrobili? Firma Amiblu od 3 lat, a w sumie od ponad 25 na rynku polskim. Dwie marki, dwie technologie. Marka Hobas, rury odśrodkowe i marka Flowtite. Kiedyś Amiantit, dzisiaj marka Flowtite jako rury nawojowe. Podobna struktura. Pozwolę sobie.
Od razu lepiej. Podobna struktura rury Flowtite i Hobas. Przez 15 lat ponad firmy konkurowały ze sobą. Dzisiaj połączyła nas grupa kapitałowa, jedna i druga spółkę 50-50. Jesteśmy dzisiaj potentatem na rynku europejskim. Mamy kilkanaście fabryk. Z czego się składa to GRP, co pani wspominała? Tworzywo wzmacniane szkłem, po angielsku Glass Reinforced Polyester, to włókno szklane, to żywica poliestrowa różnego rodzaju i dodatki, piasek i inne wypełniacze. W przypadku technologii nawojowej, technologii, która od 1957 roku jest na rynku światowym, to jest nawijanie na obracającą się matrycę materiału, który podawany jest grawitacyjnie i praktycznie nic więcej nie trzeba. Matryca reguluje tempo podawania surowców. Grawitacyjnie to spada na taką matrycę, powoduje produkcję rury w systemie ciągłym. Możemy produkować każdy odcinek od 1 do 14 metrów. Możemy nawet z Gdańska wyprodukować rurę w jednym kawałku do Katowic, natomiast jest to system ciągłej produkcji. Jak już mówiłem, wypełniacze, piasek kwarcowy, włókno cięte, ciągłe podawane są na taką matrycę. Na odcinku kilku metrów powstaje cała produkcja tej rury, czyli po polimeryzacji materiał duroplast jest bardzo trwały. Myślę, że za chwilę pokażę nasze maksymalne średnice, jakie mamy w produkcji, ale tak wygląda nasza fabryka w Gdańsku. Mamy tam wider, który od kilkunastu lat pracuje ciągle. Praktycznie produkcja na rynek polski, europejski i norweski. Także tutaj mamy taki rynek z tej fabryki. Produkcja druga, którą mamy w technologii, to jest technologia, którą mój prelegent drugi miał Marek Matera przedstawić, technologia rur odlewanych odśrodkowo. Powstała w podobnym czasie, prawie ponad 50 lat temu. To jest produkcja na matrycy, która wirując powoduje... O, tutaj się nie odpali film. Och, dobrze opowiem, film nie zadziałał. Wirująca matryca 6-metrowa, gdzie odśrodkowo następuje wysypywanie materiału takiego samego jak w przypadku technologii Flowtite, tylko mamy włókno cięte i odśrodkowo działa to w ten sposób, że wylewa się od środka cała struktura, powstaje rura 6-metrowa. Później ją przycinamy na dowolne odcinki według życzenia klienta. Jakie są nasze możliwości? Od średnicy 150 do 4 metrów. Popularne średnice, które my dostarczamy od 500 do 2000 najczęściej, ale również rury 4-metrowe to były w naszej jakby aplikacji dostępne. Również możemy produkować w technologii nawojowej niekowe panele, dowolne kształty, ale ograniczenie jest 4,10 m. To wynika z technologii produkcji i z konstrukcji maszyn.
Gdzie możemy nasze materiały zastosować? To Amiblu od wielu lat jest dostawcą systemów retencyjnych na wszystkie większości projektów w Polsce, nie tylko drogi, nie tylko lotniska, autostrady, ale również lokalne projekty. Tutaj o nich najwięcej opowiem za chwileczkę. Dlaczego zbiorniki GRP? Po pierwsze, odciążają istniejącą kanalizację. Możemy budować nową kanalizację o większych przekrojach, to są duże pieniądze. Lepiej zatrzymać i zmniejszyć odpływ do zlewni, z tej danej zlewni do odbiornika, budując właśnie zbiorniki retencyjne. Zmniejszamy również zrzuty do potoków, czyli nie następują jakby gwałtowne wezbrania wód. Dostosować możemy taki zbiornik do każdej konstrukcji terenu. Dowolna konstrukcja zbiornika projektowana przez naszych tutaj pracowników z działu technicznego pozwala nam, tak jak klocki Lego, dać instrukcję i zmontować. Montaż takiego zbiornika jest bardzo szybki, łatwy, nie wymaga jakichś narzędzi, gdyż jest to jakby metoda bardzo łatwa w montażu. A dlaczego mówimy dzisiaj w Katowicach o retencji? Katowice w ostatnich latach bardzo dużo wydaje na retencję. W najbliższym czasie powstanie 25 podziemnych dużych zbiorników, baterii zbiorników, bo to tam zbiornik może być dowolnej długości, ale łączna pojemność przekroczy ponad 10 tysięcy metrów sześciennych z projektu, który tutaj pan prezydent Krupa uzyskał dofinansowanie i z tego 94 miliony pójdzie na retencję. Projekt realizuje Katowicka Infrastruktura Wodociągowo-Kanalizacyjna, a tutaj mamy, dlaczego to zrobiono w Katowicach, żeby ograniczyć tutaj powodzie, podtopienia, ale również zmniejszyć skutki suszy. Większość zbiorników będzie miała też możliwość wykorzystywania wody do podlewania. Spółka wodociągowa kanalizacyjna Katowicka Infrastruktura dostała dofinansowanie na prawie 34 miliony, 1/3 w latach 2014-2020 i w wcześniejszych latach budowała kanalizację ogólnospławną, wykorzystując również zbiorniki retencyjne naszej firmy, poprzez to, żeby do oczyszczalni, 4 oczyszczalni, które ma w swoim zasięgu, zmniejszyć jakby napływ dużych ilości ścieków ogólnospławnych. Kanalizacja, która była budowana, modernizowana, polegała na tym, żeby zatrzymać, zbuforować te ścieki, ujednolicić, uśrednić dopływ do oczyszczalni. Tu przykład takiego zbiornika nietypowego, 600 ponad metrów sześciennych, gdzie wysokość nie pozwoliła nam dostarczyć rury 3-metrowej, natomiast został on spłaszczony, czyli wykorzystaliśmy ten nowy typ rur NC i rury były w wymiarze 3000 na 2400. Obecnie dostarczamy do kilku projektów realizowanych zbiorniki. Tutaj świeżo zakończony w kwietniu zbiornik o pojemności ponad 1000 metrów sześciennych, rury 2300.
Tu jest przykład montażu. W ciągu 3 tygodni od dostarczenia pierwszego elementu cały zbiornik został zmontowany i przeszedł próbę ciśnieniową poprzez napełnienie zbiornika wodą. Montaż w okresie od bodajże marca, czyli prawie końcówka zimy, bez żadnych ograniczeń wykonawca zmontował ten zbiornik. Kończymy też budowę w tej chwili jednego z 3 zbiorników. 2 zostały już wykonane na ulicy Kruczej. Tu jest taka ciekawość, że wykorzystaliśmy, inwestor wykorzystał pas drogowy. Na drodze ulicy Kruczej zostały zabudowane 3 zbiorniki, które tworzą retencję w dzielnicy Kokociniec. Obecnie dostarczamy na 2 projekty, jeszcze kolejne w fazie są już, zaczęły się od piątku ubiegłego tygodnia dostawy. Wcześniej były natomiast sam montaż zbiorników bateryjnych w dzielnicy Brynów, kolejny 1500 metrów sześciennych retencji. Są to 2 zbiorniki. Wcześniejszy zbiornik labiryntowy, 4 nitki rur DN 3100, a druga bateria kaskadowych zbiorników z przegrodami przelewowymi. Wynika to z ukształtowania terenu, bo ten teren, który tutaj widzicie na zdjęciu po prawej stronie, to jest w tej chwili wykop, prawie 100 metrów jest tam wykopu zrobionego, gdzie będą zbiorniki kaskadowe, a te rury, które tam leżą, są już w tej chwili montowane na niższym zbiorniku dolnym 3100. Ciekawością jest też, że w naszych zbiornikach to są zbiorniki, które mogą być zarazem pompowniami. Takim przykładem był zbiornik skończony w ubiegłym roku na budowie drogi DK86, też prawie 200 metrów sześciennych i w tym zbiorniku była zamontowana również pompownia, czyli wykorzystujemy zbiornik, ma dwie funkcje, retencyjną i funkcję pompowni. Jego montaż. Kolejny zbiornik o średnicy 3600 na etapie pierwszym tutaj na wjeździe z Bielska do Katowic będzie montowany lada dzień o pojemności prawie 600 metrów sześciennych. Miasto Katowice tutaj jest inwestorem, więc postawiło znowu, żeby nie było podtopień na lokalnym potoku, zadecydowano o retencji prawie 600 metrów sześciennych. Małe retencje, które są przy jakichś obiektach, tutaj jest przy Selgrosie pod parkingiem zbiornik 2400, takie baterie bardzo często są u nas stosowane przez inwestorów, wybierane z uwagi na szybkość montażu i na wytrzymałość tych rur pod parkingami, pod lotniskami. Mój kolega Marek Matea dostarczył taki ogromny zbiornik, największy zbiornik, jaki mieliśmy, jeśli chodzi o średnicę, 3600, bo taka jest maksymalna średnica naszych zbiorników, w ulicy Majakowskiego. Tam też było podtopienie w Dąbrowie Górniczej. Miasto Dąbrowa zdecydowało się również na zbiorniki Amiblu. Tak wyglądał ten zbiornik, 4 nitki, montaż około 1,5 miesiąca z dostawą, posadowieniem i zasypaniem. Co robi Amiblu? Amiblu jest na etapie inwestycji, doradza inwestorom, na etapie projektowania, doradza projektantom. Prefabrykujemy, pomagamy, możemy zmienić w każdym momencie jakby układ zbiornika.
Przy instalacji pomagamy, jako że jesteśmy też doradcami w budowie dla wykonawców i na eksploatacji pomagamy pokazać, że te zbiorniki są bezobsługowe. Dlaczego Amiblu? Po pierwsze, jednolity system rur, studni, budowli towarzyszących. Po drugie, dostosować możemy zbiornik do różnych warunków terenowych, kaskad, kształty działek. To wszystko jest możliwe dzięki właśnie tej możliwości adaptacyjnej do działki. Krótki czas realizacji, to są kilka dni, kilkanaście dni, takie zbiorniki są montowane przez dobrych wykonawców. Odporność na korozję, materiały nie korodują. Samooczyszczanie, gładka powierzchnia, współczynnik szorstkości 0,01 albo nawet 1/1000. No i uniknięcie przeciążenia istniejących kanałów. Także myślę, że to są pieniądze i czas wasz, mój. Mam nadzieję, że będziecie Państwo dalej korzystać tu w Katowicach i nie tylko w Katowicach z naszych materiałów. Dziękuję Państwu.